Czy kiedykolwiek robiłaś swój domowy syrop na kaszel, czy tylko biegniesz do apteki po gotowy? Wypróbuj syrop z anginki, jest świetny zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Działa na kaszel suchy i mokry i łagodzi podrażnione gardło. Anginka, czyli inaczej geranium, ma właściwości przeciwzapalne, antybakteryjne i wykrztuśne, co pomaga przy przeziębieniu, ale tak właściwie to przy wszystkich infekcjach górnych dróg oddechowych. Czego potrzebujesz? 6 świeżych liści anginki, pół szklanki miodu i połowę cytryny. Liście anginki umyj i dokładnie osusz. Teraz posiekaj je drobno albo rozgnieć w moździerzu. Teraz liście przełóż do słoika i zalej połową szklanki miodu. I teraz dodaj sok z połówki cytryny. Odstaw na 24 godziny w ciemne miejsce, aby wszystkie składniki się połączyły. Po tym czasie syrop przecedź i przechowuj go w lodówce. A na jakie choroby jeszcze pomaga taki syrop? Na katar, na kaszel, na ból gardła, na zapalenie oskrzeli, zapalenie zatok, przy anginie pomaga na przeziębienie i grypę czy przy zapaleniu ucha. Pomaga też przy stanach zapalnych gardła i migdałków. To naturalny syrop, który wzmacnia odporność i pomaga szybciej uporać się z infekcjami, zwłaszcza przy pierwszych objawach. Ja już zrobiłam, a Ty daj mi znać, czy znasz ten przepis.